Mini Smoczek T V. Och, Marshall, dzięki, że zaprosiłeś nas na deser. Te żelki są pyszne. Nie ma za co. Wiesz, że ja lubię się dzielić tymi żelkami jabłkowymi ze wszystkimi psiakami i ze wszystkimi ludźmi. Wiem, wiem, ale i tak dziękuję. O, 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 co to? O co chodzi, Chase? Co tam zobaczyłeś?
Ja chyba śnię. Co było w tych żelkach? To jest przecież, przecież niemożliwe.
O nie! Czy możecie w końcu powiedzieć mi, co tam jest? O, o, obróć się, to zobaczysz sama! Co takiego może tam być?
No, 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 no. Czyli jednak nie śnił. Marshall, obróć się szybko!
Ach, cześć wam! Nareszcie jesteście! Już myślałem, że nigdy nie dotrzecie na ten deser.
No tak, tak jak obiecałem, żelki jabłkowe.
Są przepyszne, naprawdę. Starczy dla każdego. O, ja też jestem głodny. Chodźcie, chodźcie, jedzcie z nami. Marshall, co te zombie tutaj robią? Czyżbyś ty je zaprosił?
No, ale to są zombie. Jak, jak można zapraszać zombie?
Nie boisz się ich? Nie, no co wy? To są bardzo przyjazne zombie. Spotkałem je, gdy byłem na spacerze w lesie. I wiecie co? Postanowiłem być przyjazny. Zaprosiłem ich na deser. A, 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 a. No o co chodzi? Przecież zawsze mi mówiłaś, że mam być miły dla innych. A, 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 o, o nie! Sky! Zemdlałaś, nic ci nie jest? Wstaję, nic mi nie jest. Zombie? Co ty najlepszego zrobiłeś? Zombie, przecież one są przyjazne, nic nikomu nie robią. Hmm, w gruncie rzeczy one chyba są tylko głodne. Ale wiecie, co zombie jedzą? Co zombie jedzą? Żelki?
Żelki?
Uch, nic ci nie jest? Nic, nic. Ciągle nie mogą dojść do siebie. Nie, no chyba nie żelki.
Żelki? Na pewno nie żelki!
Ale skoro nie żelki, to dlaczego przyszły, jak je zaprosiłem? Na żelki właśnie? To jest bardzo dobre pytanie. Co sądzisz, Chase? Um, sam już nie wiem. Stoją tak sobie spokojnie. Hmm, nic nam jeszcze nie zrobili. Może są jednak przyjaźni. Niech zjedzą trochę żelek. Um, przepraszam za moich kolegów i moje koleżanki. Um, no, chodźcie, chodźcie jeść, chodźcie. Um, bardzo pyszne są żelki. Niezły mają apetyt, co nie?
Co znaczy bre, bre, bre? Tego akurat nie zrozumiałem. Bre, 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 bre. O nie! Jest mu niedobrze. O fuj! On to z powrotem zjadł! Obrzydliwe! Jak tak można? O, rzeczywiście przyznaję, to nie jest zbyt fajne. Przepraszam. Mówisz po naszemu? Trochę. Ble. Wymiotowałeś jakimiś glutami! Ale to jest takie nieco ohydne, nie sądzisz? Przepraszam. O, wszystko z tobą okej? Um, ale to nie są takie wymioty. Jak nie wymioty? Wyglądają jak wymioty. Nie. Jak my pojemy, to bekamy tak. Bre, bre, bre. A potem wymiotujemy, ale to nie są wymioty. To ciągle jest jedzenie, tylko wygląda inaczej. O, nie rozumiem. Zombie są rzeczywiście dziwne. E, no, może dla was, ale nie dla nas. Ja to mogę z powrotem zjeść. To tak po prostu za dużo zjadłem. To przechowuję sobie to jedzenie po prostu w takiej formie. A, a to sprytne. Ciekawe, czy pieski też tak mogą. Nawet nie próbuj, Sky, to by było ohydne. Nie, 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 my tak nie możemy. Chyba nie. A co z pozostałymi? Jak oni się czują? Jak się czujecie? Chyba jest głodny ciągle. Daj trochę. Ochyda! Wcale nie. A ty jak się czujesz? Może być. Chcesz trochę? Chcę. Daj. Twoje smakuje inaczej. Iu, paskudztwo. O, ja chcę trochę pomarańczowego. Nie, daj trochę swojego najpierw. Nie. A, dobra, masz. O, okej. Przestańcie! Już starczy tego wszystkiego. Za dużo tych wymiotów. <laughs> Ochyda. Ale oni mówili, że to nie są wymioty, że to jedzenie. Może skosztujemy. Nie, ani się waż, Zuma! Ha, żarcik, żarcik. Hmm, moi drodzy, mam świetny pomysł. Zamiast oceniać ich kulturę, może zapytajmy się, co jeszcze innego mogą robić z takim e, przechowywanym w postaci glutów jedzeniem. Co wy na to? O, to jest genialny pomysł! Zgadzam się! Ja też! Pytamy się ich!
Um, zombie?
Tak.
Co jeszcze można zrobić z takim jedzeniem?
O, można zrobić
Zawody! Zawody? Brzmi genialnie! Pokażecie nam?
O, jasne! Chłopaki, pokażemy? Tak, pewnie. Aha, okej, jasne.
Jej! Świetnie!
Zaczynamy zawody. O co chodzi? Będziemy stawać przed tą linią i będziemy pluć jak najdalej naszym jedzeniem. Ten, kto wypluje najdalej, wygrywa żelkę.
A czy my mamy jeszcze więcej żelek? Mam jeszcze jedną.
Okej, czy wszystko jasne jest? Tak, aha, jasne. Okej, to ja będę pierwszy. Uff, uff. Jeden na trzy będę pluł. Dwa i trzy.
<laughs> Coś ci nie wyszło.
Um, jeszcze raz, okej. Jeden, dwa i trzy.
Nie za daleko. O, nie przejmuj się. Może druga runda będzie dla ciebie lepsza.
Okej.
Teraz ja. <laughs> I O nie, o nie, zjadłem to z powrotem, jeszcze raz. O, znowu zjadłem z powrotem. O, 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 o nie, przed linią naplułem. O, <laughs> muszę to zjeść, muszę to zjeść, muszę to zjeść. A!
Nie ma oszukiwania, bliżej niż ja.
Okej.
To teraz moja kolej. Jak ja mam pluć, jak tutaj tyle jest tego wszystkiego. Dasz radę.
Dasz radę, dasz radę. Pluj, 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 pluj. Daleko.
Okej, okej. Doping jest. Czy jestem gotowy i...
Jest! O, było dalej niż wy, ale zjadł... O nie! O, zjadłeś to! Nie zjadaj tego!
Nic na to nie poradzę, taki odruch.
Jeszcze raz, jeszcze raz!
Okej. Jeden, dwa i trzy.
Jej! Jest, najdalej! A, a resztę możesz połknąć. O,
sorry. Um, niam, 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 niam. O, wygrywam, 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 na razie wygrywam.
A, jeszcze się nie ciesz, jeszcze ja.
Nikt mnie nie pokona. Zaraz się okaże.
Odsuń się lepiej, Sky.
O, uwaga. I...
O, chyba jednak nie wygram. <laughs>
Jeszcze jest runda druga.
O, runda druga! Odsuń się!
<laughs> O, uwaga i... Chyba wszystko zdążyłem prawie wypluć. O, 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 o. Nie mam siły. O, teraz ja. O, nie mam już nic jedzenia.
O, to teraz ja.
O, o.
Nie mam jedzenia. Hmm, ja jeszcze trochę mam.
O, ups, wywróciłem się.
Nie mam.
I co teraz?
Chyba będziemy musieli sądzić na podstawie tego, co jest tutaj. Chyba że... Poczekaj. Niam. Niam.
Obrzydliwe. Mm, mam wrażenie, że <laughs> te zawody powinny dobiec już e, końca.
E, no pewno nie chcesz zobaczyć więcej?
Mm, nie. A co jeszcze można robić z tym slime'em?
U, u, już, już wam pokażę.
Co, co, coś jeszcze można robić? O, wdepłam!
Hmm, na pewno coś jeszcze da się zrobić. U, można się taplać!
<laughs> Chodźcie, chłopaki! <laughs> Okej, okej, okej. Ale
Kto wygrał?
Hmm, kto miał taki kolorowy slime?
Eee, nie pamiętam, ja miałam chyba zielony. To chyba nie ja.
Um,
Niech no sprawdzę. Nie, chyba nie ja. Ja miałem pomarańczowy. Ja miałem różowy. To chyba ja.
Wygrałeś zatem, brawa dla ciebie!
Uuu, dzięki, dostaję żelkę.
Zaraz po nią lecę. A, dla ciebie.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Nie ma za co.
Nium, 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 pycha.
Okej, okay. Psiaki, to może my już pójdziemy z powrotem do domu. Co wy na to?
Świetny pomysł. Zombie, może kiedyś jeszcze się zobaczymy. Oby, oby, uwielbiamy żelki, było fajnie.
O, nam też się podobało. No to do zobaczyska, my już znikamy. Na razie, pa! Ja też znikam, moi drodzy. Do zobaczyska, pa pa. Kciuk w górę poproszę i subskrybujcie nasz kanał. Pa!
Jak poszli, to idzie mi lepiej.
<laughs>
Praktyka czyni mistrza. <laughs>